Rozpoczynamy bowiem nasze dyktando dla radnych, bo tak nazwaliśmy naszą dzisiejszą akcję. Jak sama nazwa wskazuje, to właśnie państwo, radni, zmierzą się dziś na nasze zaproszenie z polską ortografią.
Myślę, że to początek takiej akcji, że częściej będziemy pisać po to, żeby się też uczyć i sprawdzać, bo nic lepszego nie ma niż sprawdzanie i ściganie się z samym sobą. Obiecuję, że ponieważ jestem gospodarzem tego spotkania, to nie zajmę pierwszego miejsca.
Łagodne wzgórza porastają wonne lasy, które przemierza chorza zwierzyna, płowa i parzyste kopytko. Powinien poznać pewien niezwykły obszar. Pradawną i współczesną. Starych jodeł, w gałęziach prastarych jodeł, miasto otoczone łagodnymi wzgórzami, niczym Rzym, urzekający urok Kielczanek.
Fredki razem, a piżmo szczury oddzielnie. Chorysy oczywiście, no jakżeż odaliski jakieś piękne. Rzecz jasna, samo.
Jakie H? Mówiłam.
No oczywiście. Nie, wyrazy ortograficzne nie nastręczają mi szczególnej trudności. Chorysy jest mi słowo znane. No, tylko te złożenia. Mówiłam wcześniej, że złożenia.
Nie no, myślałam, że dobrze, ale ja to tylko
Gdzie samo, gdzie? Proszę powiedzieć, gdzie?
Pani niedawno maturę zdawała. No.
Proszę powiedzieć, gdzie, gdzie?
Tam, a to niedawno. No nie tak niedawno wcale.
Gdzie?
A teraz co innego wymagania.
Cokolwiek lubi moja duszę.
Teraz
Ja sobie muszę zobaczyć tą pielgrzę koniecznie.
Pielgrza przez samo, to oczywiste.
źle mam. A ja RZ, po GRZ.
Mam jakie wyjątki mam.
Wyjątek stanowi właśnie piegża i jakaś jeszcze inna szczeżuja.
No super, na dzień dobry.
No dobra, nie może być wszystko idealnie.